Witam, jesteśmy na dziesiątym treningu. Natura, sarny, sorek dokładnie, bo rogi, piękny okaz. Nie boi się, elegancko. Także yy, tak to koledzy, tak to koledzy wygląda dzisiaj niebo. Jesteśmy na moim takim miejscu e, za Klukami. Tam, do mnie jest tam około stu kilometrów, pi razy drzwi, na mnie będę się tutaj za bardzo rozgadywał o kilometrażu. Jesteśmy oczywiście na treningu, treningu dziesiątym, piątek, piękna pogoda. Jest tam siódma trzydzieści, nie wiem, cztery, trzy. Teraz pójdziemy, sprawdzimy, wypuścimy gołąbki. E, Wypuścimy gołąbki na spokojnie. Wypuścimy gołąbki. Gołąbki mają w skrzydłach już naprawdę fajnych treningów. W tym roku kilka. Jest to ich dziesiąty trening. Aby nie uderzyły nigdzie. Dzisiaj mają boczny wiatr, jak widać tam po kominach. Nie wiem, czy tam będzie widać, ale po kominach dym jest ścina. Gdzie te gołąbki? Słoneczko znowu razi. No wiadomo, to już jest dziesiąty trening do tego gołębie. Dobra, zobaczymy, jak to czasowo wygląda dokładnie, jaka temperatura jest. A był, odwiedził mnie tutaj akurat kolega z Bełchatowa, przejeżdżał, jechał ze swoimi, pojechał dalej. Mamy siódma trzydzieści dwa, eee, dziewiętnaście stopni, o kurcz, to dzisiaj faktycznie lato mamy. Przy bocznym wietrze, przy tej temperaturze gołębie dostaną trochę wciry, eee, czyli siódma trzydzieści dwa wypuszczone. Nie wiem, jeśli będę miał możliwość i będę miał zasięg, to dogram coś z samochodu, e, jeśli chodzi o kamery. Nie ma, gołębi nigdzie nie ma, gołębie odeszły, koledzy. Nie to, że się chwalę, żalę, bo to wiadomo, loty przyjdą i, i pokażą naprawdę e, te przygotowania, czy to jest dobre, czy złe. Wiadomo, jeszcze trzeba trzymać kciuki, żeby pogoda była na pierwszym locie jakaś normalna, czyli żeby nie było jakichś huraganowych wiatrów w ogon, ulewnych deszczów i tak dalej. A poza tym, no to myślę, że te gołąbki jakoś tam poradzą. I zobaczymy. Pozdrawiam, dogramy coś dalej.
Witam kolegów, wracamy sobie z treningu tego dziesiątego. Obserwowałem kamery, gołąbki zameldowały się o ósma czterdzieści, tam chyba trzy czy jakoś tak. Czyli ogólnie leciały godzina dziesięć minut, sto kilometrów, fajny trening, wymagający. Tam będzie wstawka, po prostu zacząłem nagrywać, jak siadło stado. Tam będzie godzina i tak dalej. No i powiem tyle. Czy jeszcze jakiś trening będę teraz wykonywał? Do mamy, został nam tydzień do lotu pierwszego konkursowego. Nie wiem, czy będę robił jakiś taki bardzo wymagający trening, bo dzisiaj jak łapałem gołąbki, powiem tak szczerze, byłem bardzo mile zaskoczony. Gołębie weszły fizyczną, taką tężystą, fajną. Widzę, że nie są takie poprzemęczane, są fajnie wytrenowane, ich muskulatura nabrała sprężystości, nabrała sprężystości, mięśnie dostały, dostały rumieńców, takich można powiedzieć, pięknie są różowiutkie. Na pewno wykonam jeszcze jeden lub dwa treningi, ale już bardziej krótkie, motywacyjne. Chyba że w święta tam zaproponowałem kilku kolegom z mojego oddziału, zaznaczam, żebyśmy mogli wypuścić gdzieś dalej, no nie wiem, sto, sto dwadzieścia kilometrów, może i więcej, jakby ktoś był chętny, z chęcią by pojechał, zrobił wspólny start, może bym już, może bym już dopasował te gołąbki, zobaczył, z którego gołębnika bardziej siada, bo na tych kamerach, akurat na tych kamerach, co nagrywam, to obserwuję dwa gołębniki, E, trzecim jest całkiem na innej kamerze. E, one są, e, nie, nie, nie są razem zgrane, jak to się mówi. Każda osobno nagrywa, także ciężko powiedzieć, w których sekundzie, na którym gołębiku lepiej siadają. E, zegar by to pokazał w stu procentach dla mojej wiedzy. Wiadomo, że pierwszych tam chyba, nie wiem, trzy loty nie ma typowania, czyli pięćdziesiątka pięćdziesiątką, całość, całość, wiadomo, gołąb indywidualnie zaczyna pracować na swój wynik, ewentualnie e, dobre lotniki e, będą dorabiać coś z wyniku z tamtego roku. E, no i tyle, wiadomo, nie nastawiam się tu na jakiś e, od pierwszego lotu, na jakiegoś boom, szał i tak dalej, bo wiem, jakie życie i loty w ogóle są przewrotne i to akurat pierwsze loty nie zawsze pokazują przygotowanie czy dyspozycję lotu gołębia do lotu, bo wystarczy, jak powiedziałem na początku, że będzie deszczowo lub ewentualnie huraganowy wiatr, krótki lot, tam sto sześćdziesiąt chyba czy siedemdziesiąt będzie do mnie jako pierwszy, no to wiadomo, że może się wszystko wydarzyć. Nie, niekoniecznie mogą, muszą wygrywać gołębie na super przygotowane i tak dalej. Dlatego też nie będę szalał tu bardzo ze środkami. No i tyle. Na pewno przytrzymam ich jeszcze na dużej ilości, jak to się mówi, tej mojej karmy bazowej, czyli tam oczyszczającej. No bo trzeba obserwować pogodę, trzeba zobaczyć, co się będzie szykować. Na pewno żelaza jeszcze w tym tygodniu nie wstawię. Ja akurat robię to troszeczkę inaczej niż koledzy tam w internecie, którzy tam po prostu opowiadają, że po, przez kilka dni nawet rzędu dają żelazo czy Blitform. No, u mnie jest to inaczej. U mnie jeśli stosuję Blitform, czy inne żelazo, czy to F szesnaście, to ja dopiero będę stosował to na pewno nie wcześniej na, niż na kilometraż około powyżej dwustu kilometrów. A uważam, że to nie jest potrzebne, chyba żeby, chyba żeby faktycznie Wyszło, żeby zrobił się huraganowy wiatr, ale w dziób i, te, i temperatura by była około tam dwudziestu stopni, no to wtedy bym mógł się odważyć i podać, i podać tym moim gołębiom żelazo. A na tą chwilę to uważam, że nie muszę tego otwierać i nie jest to potrzebne. Tym bardziej te treningi moje pokazują wydolność stada taką e, fajną, równą. E, nie ma dużych strat, nie ma bardzo dużo gołębi, którzy, które dochodzą e, jakimś opóźnieniem. E, także uważam, że no nie potrzeba, nie potrzeba tego od razu u mnie stosować, tym bardziej ja wożę tam tak jak dzisiaj sto kilometrów, a raptem sześćdziesiąt kilometrów dalej będzie lot konkursowy, także nie ma, nie ma nawet o czym gadać. No co, zbliżają się, drodzy koledzy i koleżanki, święta, także do świąt już raczej nie będę nic nagrywał, jeśli chodzi o loty. Także życzę Wam przede wszystkim zdrowych, pogodnych, spokojnych świąt wielkanocnych, udanych treningów, żebyście super weszli w ten sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. Oczywiście sukcesów Wam życzę. No a co ze świętami jeszcze związane, smacznego jajeczka, mokrego dyngusa i wszystkiego najlepszego. Jedziemy na, go, na podwórko, no a spokojnie tam pić, jeść, bo tam nic nie mają, powiem tak szczerze, powylewałem pojniki, bo suszą się, pomyłem. Przyjadę, pokarmię, napoję, a może jeszcze coś tam nagram. Mam nadzieję, że nie będzie dużych strat. Także do usłyszenia. Najlepszego. Także koledzy, gołąbki dotarły szczęśliwie wszystkie do domu, bo porozsadzałem, znaczy porozsadzałem, napoiłem, dałem jeść. Jak widać, wszędzie ładnie parami jedzą. Mają teraz pół daweczki po to, żeby mogły sobie delikatnie pojeść. No a później po rozdzieleniu dostaną, dostaną więcej. No i tyle, dostaną już pełną dawkę. Przejdziemy jeszcze do tych innych gołębników. No i tyle, no. Dla mnie udany dziesiąty trening udany. Wy-, wymagający, ale udany trening.
Także tak to wygląda. E, gołąbki sobie bawią się razem, roczniaczki. Otworzymy nim jeszcze, niech tam powietrze lepiej wpada i wlotem. Wlot bardzo prosty, łatwy. No, także tak to wygląda. Gołąbki, gołąbki się zabawiają. E, no i tyle. Młodzież czeka na żywienie. Bardzo się zaczęły pierzyć po sobie. Są gołąbki przyciemniane. No i na tym ostatnim gołębniku gołąbki też dojadają, bawią się. O, zaraz porozdzielamy na spokojnie. I tyle. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam wszystkich. I jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Dobry lot.